Ostatnio w Akademii Tańca.
Wiecie co? Elita wkradła się do innego regionu i wygrała. Czyli jadą na krajowe. O co tu chodzi, Amando?
Nadal jestem w elicie.
Nie mogę uwierzyć, że Amanda nam to zrobiła.
Kim są te dziewczyny?
To życie dla tańca.
Tak, one na pewno będą silną konkurencją na zawodach.
Nie mogę uwierzyć, że już jedziemy na zawody. Tyle się zadziało w Akademii Tańca od czasu wygranej w regionie. A dramat wywołany przez Amandę prawie rozbił naszą drużynę.
Jesteś gotowy?
Tak, ale przetrwaliśmy. I teraz jesteśmy znacznie silniejsi.
No dobra, cóż, autokar już czeka, więc... Ruszamy na zawody.
Jedziemy na zawody. I zamierzamy wygrać.
Dotarliśmy już na miejsce zawodów i jestem taka podekscytowana.
Wszyscy mówili tylko o tym przez cały rok. Wreszcie tu jesteśmy.
Wow, pani Kate, tu jest o wiele więcej drużyn niż było w regionalnym.
Są tu wszystkie drużyny, które zwyciężały w regionach. Tam były trzydzieści dwie drużyny, a tutaj są sześćdziesiąt cztery. Wszystkie zwycięskie drużyny z każdego regionu naszego kraju przybyły na te zawody. To dwa razy więcej zespołów.
A zanim ten dzień się skończy, połowy tu nie będzie.
Każda runda zawodów krajowych oznacza eliminację. Pierwsi będą panowie soliści.
A jeśli solista nie wygra, to cała drużyna jedzie do domu.
Kate, bonjour!
Ten francuski akcent. Znowu.
Chcę życzyć tobie i twojej drużynie powodzenia w rywalizacji na zawodach. A?
Muszę się mocno powstrzymywać.
Bonjour wszystkim! Życzę powodzenia, drużyno!
Dziwnie czułam się, widząc znów Akademię Tańca. Myślałam, że nie będzie ich na zawodach, skoro zostawiłam ich tylko z dziewiątką tancerzy. Chyba ich nie doceniłam.
Witam. E, jestem Kate, a to jest Phoebe i chcemy zgłosić Akademię Tańca.
Dobrze, y, tu jest formularz. Kto będzie waszym ochotnikiem w poszukiwaniu skarbów?
Przepraszam, jakie poszukiwanie skarbów?
Możecie wybrać trzy osoby i jeśli wykonacie wszystkie zadania z listy, wejdziecie na koncert Shona Desmana. Tak.
Czy każdy może szukać skarbów dla danej drużyny?
Trzeba być jej członkiem.
Tak, to raczej oczywiste.
Tak.
Ale czy też opiekunowie, nauczyciele, właściciele, siostry?
Nie.
Chcę wziąć udział w poszukiwaniu, ale najwyraźniej jestem za stara. Nieważne.
Super, dziękuję.
Proszę.
Dobra, kto bierze udział?
Ja to zrobię.
Super.
Przyłączę się.
No i mamy trójkę, świetnie.
Tak.
Proszę bardzo.
Pokaż.
Myślę, że wcale nie Elita jest drużyną, która nam zagraża. To studio Życie dla Tańca, wygrani sprzed roku.
Życie dla tańca, w skrócie Ż D T. Nazywane żądnymi destrukcji tancerkami. One zazwyczaj masakrują zawody. Mają tylko jednego tancerza, bo potrzebują go, żeby przejść przez męską solówkę.
Prosto do miejsca rejestracji!
Na lewo.
Rywalizowaliśmy ze wspaniałymi drużynami na etapie regionalnym, ale tutaj są dziesięć razy lepsze zespoły. Konkurencja będzie zacięta.
Akademia Tańca.
Witam na siedemnastych dorocznych Krajowych Mistrzostwach Tańca Doskonałego. Nazywam się Chuck Anderson i razem z moją szanowną koleżanką, dobrze wam znaną Tree Armstrong, będziemy państwa gospodarzami.
Występowałam tutaj w roli tancerki i jurorki i wspaniale, że mogę tu znowu być i cieszyć się oglądaniem pokazów.
Tree Armstrong to wielka postać w świecie tańca. Jest fenomenalną choreografką i tancerką.
Pracowała z takimi sławami jak Jay-Z, Ludacris, a nawet Rihanna.
Powiedz, co dzieje się z tancerzami w tym momencie? Co oni teraz czują?
W ciągu następnych kilku dni będą czuli mrowienie i mdłości. Czekają ich emocjonalne wzloty i upadki. I oby nie jedli obfitych śniadań, muszą zachować umiar.
To przejdźmy do zasad tej rywalizacji. Oczywiście mamy sześć rund. Soliści, potem powitamy małe grupy, duety, solistki, półfinały, a potem czeka nas bój o trofeum doskonałego tańca. To proste, bo każdy zespół ma pięćdziesiąt procent szans na awans. Wygrany idzie dalej, a przegrany, on sam i jego drużyna jadą do domu. Spędzimy tu pięć dni. To będzie pełna emocji. Rozpocznijmy zatem to wydarzenie, przejdźmy na scenę, a dołączą do nas Sean i Sandra.
Witam Państwa na siedemnastych Krajowych Mistrzostwach Tańca Doskonałego. Przez kolejne dni będziemy podziwiać niesamowite talenty. I czeka nas występ naszego wyjątkowego gościa, Seana Desmana, który powita nas dziś na zawodach.
No dobrze, to czas zacząć od naszych męskich solistów.
Jestem podekscytowany występami. Już nie mogę się doczekać tej adrenaliny, ale moje solo tańczę dopiero jutro, więc będę miał trochę czasu, żeby poprzyglądać się moim rywalom.
A teraz pierwszy dzisiaj solista ze szkoły tańca Joan Chapman.
Zobaczmy, co pokaże.
Niezły.
Tak. To on wygrał krajowego solistę rok temu.
Niemożliwe. A pośród kobiet też jest taka konkurencja?
Na bank.
Oglądanie rundy solistów odbiera pewność siebie. Jest tutaj przecież tylu fenomenalnych tancerzy. To znaczy, my też prezentujemy wysoki poziom, ale nie wiem, czy tutaj to wystarczy.
Właśnie wykonujemy nasze pierwsze zadanie podczas poszukiwania skarbów.
Tak dokładnie, to mamy za zadanie znaleźć pewne miejsce na widowni i zrobić tam zdjęcie. czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć... Tess!
Witam.
Oczywiście, Tess i Amanda są właśnie dokładnie w tym miejscu, gdzie musimy zrobić zdjęcie. No jak żeby inaczej.
Musisz się ruszyć. A niby czemu? Żebyśmy mogli tu zrobić zdjęcie.
Nie ruszę się.
Najzwyczajniej w świecie boi się, że to my będziemy na imprezie.
Tess, już przestań. Już dobrze.
Czemu? Nie, chyba nie chcę, żeby to oni dostali się na imprezę.
A wiesz co?
Przecież ta impreza ma być tylko zabawą. Nie musimy cały czas walczyć z Akademią.
Więc się nie ruszysz. Nie. Nie zamierzam się z nią kłócić. Jeśli się nie ruszy, to niech sobie siedzi. A ja i tak zrobię to zdjęcie.
Cóż,
No dobrze,
Dobra, proszę.
no dobra.
popracuj.
Wybaczcie.
Tak i pod kątem. Dobra, już mamy to. Mamy.
Jak tygrysek.
Idziemy.
Dalej, dalej.
Dziękuję, Tess. Bardzo to doceniam.
Amando.
Em, no chodź.
Emily zabawnie wyglądała na kolanach Tess. Chciałabym kopię tego zdjęcia.
Dobra, dobra. E, numer sześć. Znajdź wieszak z kostiumami.
No to...
Dobra, no to mamy.
Dobra.
Poszukiwanie skarbów idzie naprawdę nieźle. Nie mogłam mieć lepszych wspólników od Westa i Giselle. Są tacy zabawni. Oto zagadka.
Dobra. Musimy najpierw rozwiązać zagadkę, założyć odpowiedni kostium i zrobić zdjęcie.
Ta osoba trzyma swoje kanapki w śniadaniówce.
W śniadaniówce?
E, nie martwcie się, już mam.
No to dawaj.
E, śniadanie w śniadaniówce. Śnia... Śniadanie. A przecież śniadania lubią Francuzi. Jestem bardzo dobry w zagadkach zazwyczaj.
Nie.
Nie.
Raczej pakowane posiłki trzeba mieć w kosmosie.
Prosto do nieba?
O, wiem! Może astronauta?
O, tak, tak!
O, kosmiczne kanapki! Astronauta. Oczywiście. Wiedziałem.
O, tu jest!
No jest. E, piękny.
To jest najbrzydszy kostium, jaki kiedykolwiek widziałam. To które z was go zakłada?
Ty?
Ty? Nie mam przekonania, że to ja powinnam go zakładać, bo ten kostium jest nietwarzowy. Ani czysty. Eee, nie?
Tak,
No dalej, dalej.
Na mnie nie pasuje.
Na pewno będzie
Teraz ty się przebierasz w kostium. No.
Zgodziłam się założyć ten kostium, bo West cały czas powtarza, że trzeba próbować nowych rzeczy. I kto wie, może będzie zabawnie?
Czuję, że Emily ostatnio jest całkowicie inną osobą. Cały czas się uśmiecha i bardzo miło spędza się z nią czas.
Tak naprawdę to ona jest super. No wiecie, podoba mi się. Dalej.
Następne zadanie jest dosyć proste. Musimy tylko rozwiązać zagadkę, znaleźć kostium i włożyć go. Chociaż Emily nie wygląda, jakby było jej łatwo.
Rękawice.
Niech jedzą ciastka.
Maria Antonina! Mamy to!
O, No, wspaniale!
Masz.
Tak, musisz to założyć.
No nieźle, tak.
Wyglądasz słodko, dziewczyno.
Bardzo ładnie, no, bardzo, bardzo ładnie.
Już zrobiłaś?
Właśnie dostałam wiadomość. Nasz Max tańczy następny.
Musimy iść. O, dzięki, West.
To co?
Chciałabym uchodzić za opanowaną osobę, ale jeśli Amanda wygra i pójdzie na koncert Shona, a ja nie, to będę krzyczeć.
Teraz Elita, która przegrała z Akademią Tańca w regionie siódmym i myśleliśmy, że oznacza to dla nich koniec, ale nie, nic podobnego. Pojechali do innego regionu, tam wygrali i zakwalifikowali się, wykorzystując furtkę w regulaminie konkursowym.
Absolutnie i wiesz co, Chuck? A ich kapitan była przez chwilę w Akademii Tańca. Tak przynajmniej słyszałam.
Elita właśnie rozpoczyna swój udział w Krajowych Mistrzostwach Tańca Doskonałego.
Jestem bardzo ciekawa występu Elity, bo ich solista Max co roku wygrywa te zawody.
He jests at scars that never felt a wound. But soft, what light through yonder window breaks? It is the east, and Juliet is the sun. Arise, fair sun, and kill the envious moon, who is already sick and pale with grief.
That thou, her maid, art far more fair than she. Be not her maid, since she is envious.
Cześć. Czy to Max z Elity?
Tak.
Tak.
Her vestal livery is but sick and green,
Solówka Maxa jest naprawdę niesamowita. Szczególnie dlatego, że on potrafi tak dobrze panować nad swoim ciałem, a nawet nad mimiką.
and none but fools do wear it. Cast it off.
Ach, jest to wiele lepsze niż się spodziewałam.
It is my lady. Oh, it is my love. Oh, that she knew she were. She speaks, yet she says nothing. What of that? Her eye discourses, I will answer.
W tańcu Maxa jest trochę z tańca Daniela i jednocześnie trochę z Eldona.
'Tis not to me she speaks.
Jest pełen wdzięku jak Daniel, ale posiada również energię Eldona. To naprawdę niezła mieszanka.
Two of the fairest stars in all the heaven, having some business do entreat her eyes, to twinkle in their spheres towards her. What if her eyes were in her head?
To było dobre.
The brightness of her cheek would shew those stars, as daylight doth a lamp arise in heaven, would through the airy region stream so bright, that birds would sing and think it were not night. See how she leans her cheek upon her hand. Oh, that I were a glove upon that hand, that I might touch that cheek.
To było naprawdę ekscytujące. Fantastyczne.
O tak.
Kurczę, nie wiem, jak jurorzy wybiorą zwycięzcę. A skoro cała przegrana drużyna musi jechać do domu, to jest to obłęd.
Zwycięską drużyną tego pojedynku, która dzięki swojemu soliście przechodzi dalej i zaprezentuje się w rundzie małych grup, jest Elita!
Udało się! Tak, zrobiłeś to! Brawo!
Byłoby fajnie, żeby ktoś inny wyeliminował Elitę. Nie jestem zaskoczony. Oni wrócili silniejsi niż wcześniej.
Z tym zdjęciem też nam się uda. O, teraz mamy za zadanie zrobić sobie zdjęcie z Seanem Desmanem. Jest to ostatnie zadanie w poszukiwaniu skarbu, więc to musi nam się udać.
Czy to jest kolejka?
Tak.
Tak, to zdecydowanie jest kolejka.
Nie ma mowy, żeby Desman rozprawił się z tą całą kolejką przed koncertem. To niemożliwe.
Musimy coś wymyślić. Inaczej będziemy tego żałowali do końca życia.
O, mam jeden szalony pomysł.
Jaki?
Poudaję celebrytę i w ten sposób przebijemy się do przodu.
Jasne, to faktycznie szalony pomysł.
Ale celebryci zawsze ze sobą rozmawiają.
Ale to nie zadziała.
Wchodzę w to. Genialny pomysł, zróbmy to.
Co?
Dobra.
Uważam, że ten pomysł Westa jest znakomity, bo jak Rozegramy to wykorzystując aktorskie zdolności, to zaoszczędzimy sobie mnóstwo czasu.
Emily zgodziła się na mój pomysł i chcę go wcielić w życie. Fajnie jest mieć kogoś po swojej stronie. Działamy, jasne.
Dobra, zdejmij to i idziemy po ciuchy.
Dobra, do dzieła.
Jeżeli ma nam się udać, to potrzebny będzie kostium. Coś takiego interesującego.
Pożyczę na chwilę. Nie mogę uwierzyć, że ludzie od tak pozwalają nam pożyczać ubrania. Ten pomysł może jednak wypalić.
Jesteś Kompas, taki niesamowity artysta muzyk,
Kompas, dobra. Dobra.
Kompas.
a ty jesteś jego fanką, ja ochroną.
Dobra, łapię.
Jasne, super.
Na trzy zaczynamy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
O wielkie nieba!
Uwaga! Cofnijcie się, panie!
Przecież to kompas!
Nadchodzi tutaj kompas!
To kompas!
Ale miło.
Dalej wszyscy!
Dziękuję.
Kompas! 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 Kompas!
Słuchajcie, już wystarczy.
Kompas! Kompas!
Potrzebuję ciszy. Hej, Sean! Jak leci, to ja Kompas. Jestem w mieście. Może mnie nie poznajesz przez te czadowe okulary.
Rozmawiajcie, a ja się nimi zajmę.
Tak, tak, tak! Kompas, kompas.
Znasz.
Tak, właśnie.
Tak, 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 tak.
No.
Przepuścicie mnie? No, witaj, jak
Cofnąć się!
Co u ciebie słychać?
ci leci, stary?
Dobrze cię widzieć.
Przyjechałem właśnie na kilka występów, wiesz.
Co porabiasz w mieście?
Sean daje się nabrać zupełnie jak dziecko. Nie ma pojęcia, kim jesteśmy.
Pyknijmy sobie fotkę.
Tak, tak, dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, dalej.
Ja chcę zrobić zdjęcie! Ja zrobię!
Przepraszam, ale tylko ja i kompas.
Tak, tylko ja i Sean, proszę cię, dzięki.
Ja je zrobię, proszę!
Dzięki.
Cofnij się.
Uśmiech! Niechętnie to przyznaję, ale West jest naprawdę bardzo sprytny.
No dobra, zostawiam cię i miłego rozdawania
Miło cię było zobaczyć.
Nie
autografów tych wszystkich,
Dzięki, pa.
podchodzić, cofnąć się!
Pa, Sean!
no wiesz.
Pa.
Ukończenie wszystkich zadań to wspaniałe uczucie.
Zespół będzie bardzo zadowolony i czeka nas dziś super zabawa.
Jesteśmy wszyscy na imprezie i czekamy na występ Shona Desmana. Jestem taka szczęśliwa, że Emily, Giselle i West zdobyli te bilety.
Nie mogę uwierzyć, że Akademia nadal tu jest. Przecież są najgorszą drużyną. Prawda, Amando?
A, pewnie. Wiem, że wcześniej mieszałam w akademii, ale teraz jesteśmy na zawodach i chcę wygrać uczciwie.
Wiesz to, można powiedzieć, że już was pokonaliśmy, więc żegnam panią. Miłej drogi.
Nieważne, chodźmy już, Amando.
Na razie.
Jestem szczęśliwa, że naszej trójce udało się zdobyć bilety na koncert, ale jeszcze bardziej cieszę się, że usłyszymy Shona Desmana.
Panie i panowie, Shawn Desman!
Tomorrow's just another day. We gotta work at night.
Wiemy, że czeka nas ostra rywalizacja, a koncert jest idealny, żeby się zrelaksować.
And we might not make it home, make it home, make it home. 'Cause it's gonna be one of those, one of those.
Uściskałem Emily, bo wiecie, gdyby nie my, to nasza drużyna nie bawiłaby się teraz na tym przyjęciu.
Większość tancerzy nie doświadczyła tego, czego my doświadczamy. To niewiarygodne i świetne. Jestem gotowy, żeby powymiatać. Eldon jest naprawdę niewiarygodny i współczuję każdemu, komu jutro przyjdzie się z nim zmierzyć.
Take a chance, let it go. Dive on in with all your clothes on. It's your life, don't you know? You can do whatever you want.
Taniec na tym przyjęciu to taka świetna zabawa.
Co mi się tutaj podoba? Tu dzieje się tego.
Nie będę kłamać, czuję się onieśmielona obecnością tutaj tych wszystkich zespołów, ale dobrze, dzięki temu jesteśmy silniejsi.
Zawody krajowe to zupełnie inny poziom. To coś o wiele większego niż sobie wyobrażaliśmy.
Całe życie marzyłam o tym, żeby dotrzeć na zawody krajowe i teraz tu jestem.
Tyle się wydarzyło w życiu naszego zespołu i daliśmy radę. To była niezła przejażdżka.
Moja adrenalina sięga, dosięga zenitu. A jutro na zawodach pokażemy, co potrafi Akademia Tańca.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Teletoon Plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Dialogi Paulina Łączyńska-Pietraszko. Kierownictwo produkcji Dorota Furtak-Masica. Wystąpili Zuzanna Galia, Julia Kunikowska, Józef Pawłowski, Natalia Jankiewicz, Karol Osentowski, Krzysztof Czapliński, Dominika Sel, Jagoda Stach, Julia Jędrzejewska i inni.